Dzień dobry, witam Was serdecznie. Tu Malgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments. Dzisiaj jestem z Wami dużo wcześniej, dlatego że, e, dlatego że dzisiaj mam spotkanie, śniadanie biznesowe o siódmej trzydzieści. Także zaraz będę tam na miejscu i musiałam dzisiaj po prostu przyjechać wcześniej. E, te śniadania odbywają się raz w miesiącu, e, spotka- spotykają się na, nim, na nich dość, e, dość doświadczeni inwestorzy, ale tak naprawdę z różnym doświadczeniem. Natomiast no, rzeczywiście osoby, które już mają nieruchomości, które dość aktywnie inwestują. I po prostu tam się wymieniamy różnymi poglądami. Jak mamy jakiś kłopot, to możemy go przedyskutować właśnie z kimś, kto ma większe doświadczenie i kto chętnie się tym doświadczeniem dzieli. Cześć Paweł. Jeżeli ktoś jeszcze ze mną jest dzisiaj, to się przywitajcie, pomachajcie do mnie, <laughs> powiedzcie mi, napiszcie mi, skąd jesteście. Jeżeli macie jakieś uwagi, to też się dzielcie. Ja postaram się na nie na bieżąco odpowiadać. Dzisiaj zadałam sobie pytanie, gdzie będę za dziesięć lat, ale tak naprawdę to... Mm, mam rzęsy na okularach, przepraszam. I mnie irytuje. Tak naprawdę to mm, raczej chodzi mi o to, jak, w jaki sposób w ogóle mm, dojść do tego, do tej naszej wizji i tego, co chcemy robić za dziesięć lat. Ja bardzo dużo mówię o planowaniu i o tym, że musimy stawiać sobie cele, musimy robić plany, musimy je konsekwentnie realizować, robić przystanki, nagradzać się, iść dalej i tak dalej. Natomiast i dalej, i tak dalej. Natomiast plan i cel to jest jedna rzecz, a wizja to jest coś zupełnie innego. Wizja to jest coś, co w pewnym sensie, co, co po pierwsze pokaże nam, gdzie my będziemy właśnie w, za określony, za określony czas, ale też jak roz, będzie się rozwijała nasza działalność, co będziemy robić i też co, co chcemy, w jakim miejscu chcemy być po prostu za te dziesięć lat. I pomyślałam sobie, że najprostszą rzeczą, która nas do tego zaprowadzi, jest, słuchajcie, słuchanie inspiru- inspirujących ludzi albo czytanie tego, co napisali. I um, pamiętam czasy, kiedy ja byłam, cześć Ola, kiedy ja byłam um, nastolatką i kiedy uczyłam się wszystkiego o świecie. Słuchajcie, ja w liceum miałam fantastycznego kumpla, Artura, i pamiętam, że spędzaliśmy po prostu godziny, albo siedzieliśmy w domu, albo łaziliśmy po mieście i rozmawialiśmy o tym, co my będziemy robić. On chciał być prezydentem wtedy. Ja miałam mieć, już nie pamiętam nawet co, Kiedyś nawet w mojej klasie zrobiliśmy sobie taką burzę mózgów, już wtedy to był, to był chyba koniec, to była jakaś klasa przedmaturalna albo maturalna, kiedy ktoś, kto chciał być architektem, miał mi zbudować szpital, ja miałam być dyrektorem, ktoś inny chciał, chciał się zajmować finansami, miał nam to, miał nam zała- zorganizować właśnie finansowanie tego. Słuchajcie, po prostu usiedliśmy tak sobie kiedyś i zrobiliśmy właśnie taki, taki model biznesowy na poziomie <laughs> na poziomie siedemnasto czy osiemnastolatków.
Nie wiem, czy, czy kiedyś Wam się coś takiego zdarzyło, ale wydaje mi się, że większość ludzi niestety i tak tego nawet na takim poziomie nie robi. Ale to, co daje mi najwięcej, słuchajcie, energii i najwięcej pomysłów, nie tylko na rozwiązywanie moich problemów i na to, co bym chciała robić jutro, czy za tydzień, czy, czy za rok, to jest właśnie słuchanie, ja słucham po prostu audiobooków. Kiedy byłam w szkole, kiedy byłam w liceum, nie miałam nikogo, kto, nie miałam takiej dostępu do takiej, do takiej literatury. Były książki tłumaczone na polski, ale ja nawet nie wiedziałam, że one istnieją. Miałam, słuchajcie, w rodzinie niezwykle inspirującą osobę, mojego wujka, z którym, pamiętam, chodziłam do niego, rozwiązywaliśmy zadania z fizyki i on, on po prostu tak mnie podbudowywał, tak? Mówił, że, że jestem mądra, że sobie poradzę, że mogę robić co chcę i tak dalej. I to była pierwsza osoba, która dała mi taką obiektywną ocenę, no bo oczywiście moja rodzina bardzo we mnie wierzyła, zwłaszcza mój, um, mój dziadzio i moja babcia, ale rodzice też wszyscy mi mówili, że oczywiście jestem mądra, poradzę sobie w życiu, mogę robić to, co chcę i tak dalej. Ale no wiecie, od rodziny wydaje się, że ta ocena może nie być obiektywna, natomiast wujek, taka dalsza rodzina, wydawał mi się dużo bardziej obiektywny w tym, co mówił i no rzeczywiście jemu już, <laughs> już bardziej wierzyłam. Ja powiem Wam, że wydawało mi się, że wiem, co chcę robić w życiu i dopiero teraz mam takie, mam takie przystanki, kiedy sobie myślę, że może gdybym wtedy bardziej się zastanowiła nad moimi planami, właśnie nad tą wizją, co chcę robić nie za dziesięć lat, może nawet, ale nawet za dwadzieścia, to może podjęłabym wtedy inne decyzje. Nie wiem. Czasem słucham od znajomych decyzji, o, o decyzjach ich dzieci, albo ich własnych nawet, ale że o tym, że na przykład dziecko dostało się do, na bardzo dobre studia, ale z nich zrezygnowało, żeby robić coś innego. I sobie myślę, jak mądra musi być ta osoba, jak musi być pewna tego, co robi, pewna swoich przekonań, jak dobrze musi mieć wszystko poukładane w głowie, żeby podejmować takie decyzje często na bardzo wczesnym etapie życia, czyli jakby jeszcze z małym doświadczeniem. To jest niesamowite, ale właśnie wydaje mi się, że pomaga nam w tym słuchanie mądrych ludzi i budowanie takiej wizji siebie nie za dziesięć lat, nawet nie za piętnaście, ale właśnie za dwadzieścia, za trzydzieści, co będziemy robić, kiedy jest, kiedy masz dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści lat, zastanawiasz się, co będziesz robić po prostu, jak będziesz mieć pięćdziesiąt. I to jest fajne i wydaje mi się, że im młodsi jesteśmy, tym więcej powinniśmy się tym zajmować, dlatego że to nas po prostu będzie ciągnęło do czegoś, czego byśmy, czego byśmy chcieli. Właśnie pojawia mi się przypomnienie o spotkaniu. <laughs> Ja się śmieję, że jestem trochę nakręcona teraz, bo mam hipoglikemię, jeszcze nic nie jadłam i spałam tylko <laughs> kilka godzin, żeby tutaj wcześniej przyjechać.
Ale to mi też dodaje, to jest taka sztuczna energia, no ale, ale działa, słuchajcie. Także jeżeli macie taką możliwość, słuchajcie audiobooków i czytajcie książki, czytajcie mądre książki ludzi, którzy osiągnęli naprawdę olbrzymie sukcesy w swoim życiu. No, z, z przykrością muszę przyznać, że większość z nich to są po prostu Amerykanie. No albo kilku Anglików też. Teraz słucham książki Schwartzmana What It Takes i słuchajcie, po prostu to, co on opowiada o swoim życiu, to jest po prostu niesamowite, ale on też przywołuje wielu innych autorów. Tam podaje tam między innymi przepis na idealne, jak, jak się zachować na interview i chyba nawet, słuchajcie, go przepiszę i <laughs> wam gdzieś, wam gdzieś to pokażę, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe. I myślę, że jest duża szansa, żeby z takim przygotowaniem odnieść sukces. Z drugiej strony, właśnie jak on o tym powiedział, o tym przygotowaniu do interview, to zastanowiłam się, że nad tym, że ja nigdy w życiu nie byłam na takim prawdziwym interview, na takim formalnym. Wszystkie moje interview, nawet te trzy czy cztery, które miałam, były <laughs> bardzo mocno nieformalne i za każdym razem dostawałam pracę, więc chyba nigdy się tym za bardzo nie przejmowałam. Wracając do tematu, yy, musicie mieć wizję, yy, nie musicie, ale dobrze jest mieć wizję tego, co chcecie robić, bo wizja będzie Wam yy, pomagała i planować, i budować cele, yy, i nawet w tym codziennym życiu yy, będzie Wam pomagała wstawać codziennie rano i yy, sięgać po to, co może inni yy, nawet nie pomyśleli, że można sięgnąć. Yy, Myślałam o tym niedawno, jak rozmawiałam też yy, z bardzo młodą osobą i e, wiecie, co mi przyszło do głowy, że niestety e, z reguły jak się ma te dwanaście, trzynaście czy piętnaście lat, to nasi rówieśnicy nas nie rozumieją. Dlatego, że niewiele jest takich osób, które chcą robić naprawdę wielkie rzeczy. Niewiele jest takich osób, które potrafią sobie wyobrazić siebie na e, bardzo wysokim stanowisku albo odnoszącego czy odnoszącą olbrzymi sukces e, albo finansowy, albo taki intelektualny, dlatego że y, po prostu jest niewiele takich osób i niewiele osób w ogóle do tego dąży. Także jeżeli jesteście, jeżeli, <laughs> jeżeli jesteście stosunkowo młodą osobą, jeżeli nikt w waszym otoczeniu was nie rozumie, to się po prostu tym nie przejmujcie, tylko szukajcie innych znajomych. Starajcie się, nie na darmo mówi się, że jesteśmy średnią pięciu osób, które, którymi się otaczamy. Po prostu jeżeli wasi znajomi was nie rozumieją, no to faktycznie trzeba po prostu sobie być może poszukać innych. I wierzcie mi, dotyczy to ludzi na każdym etapie życia i w każdym wieku. Z reguły jest tak, że no po prostu Jeżeli, jeśli trudno się z kimś dogadać, no to nie ma sensu tracić czasu i nie ma sensu dostosowywać się do niego, bo jeżeli macie wizję, wiecie, co chcecie robić i wiecie, gdzie chcecie być, to po prostu nie, nie, nie warto też tracić czasu nawet na kłótnie, po prostu zgadzać się z tym, co oni mówią i iść dalej i robić swoje. Także wizja, słuchanie mądrych ludzi, takich, którzy odnieśli naprawdę olbrzymie sukcesy. Słuchajcie, ja mam czterdzieści pięć lat i pomyślałam sobie, że to znaczy ciągle nie przychodzi mi nawet do głowy, że jest coś, co byłoby w stanie mnie zatrzymać. Ja mam mnóstwo pomysłów na swoje życie i na to, co będę w nim robić i na to, gdzie będę za dziesięć, za dwadzieścia i za trzydzieści lat. I nie wyobrażam sobie, żeby ktoś miał mi mówić, że to jest niemożliwe, albo że coś miałoby mi podpowiadać, że może jest już za późno, może ja już jestem za stara na to, żeby robić niektóre rzeczy. Zdaję sobie sprawę z tego, że pewnie są, z mojego wieku wynikają już pewne ograniczenia, ale to wcale nie znaczy, że ja nie będę sięgać po to, co mam w głowie, po to, co najlepsze, po to, co największe i że nie będę budować moich wizji, być może jeszcze raz albo przebudowywać ich każdego dnia po to, żeby mi, żeby mi po prostu bardziej odpowiadały i żebym mogła się czuć spełniona, kiedy będę do nich dążyć. I kiedy już będę tam na górze, na samym, na samym szczycie tego, co chcę osiągnąć. Także wizja, powtarzam po raz kolejny, wizja, gdzie będziecie za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, słuchanie mądrych ludzi. Mądrzy ludzie dadzą wam to, czego nie znajdziecie w swoim otoczeniu. Oni wam pokażą, że czasem wam pokażą drogę, jak doszli do swoich wysokich stanowisk czy wysokich pozycji, a czasem po prostu wam powiedzą, że, że nie warto się przejmować tym, co nas otacza, bo wszystko jest po prostu możliwe, czy prawie wszystko. Także życzę wam miłego dnia, a ja już lecę na swoje spotkanie. Mam nadzieję, że trafiło coś do Was, trafiło to do Was chociaż trochę, nawet jeżeli to jest w niewielkim procencie, trafi do każdego z Was albo trafi do niewielkiej, ilo-, niewielkiej grupy Was. Też uważam, że warto jest to robić, dlatego że ym, po prostu obudziłam się dzisiaj i sobie myślałam, tak, to jest właśnie to. To jest właśnie y, budowanie pomysłów, stawianie sobie nowych celów, ale też dążenie do czegoś olbrzymiego, wielkiego, wspaniałego i y, nie poddawanie się i nie pozwalanie na to, żeby cokolwiek nas zatrzymało, a wiedzę o tym dadzą Wam mądrzy ludzie. Dlatego otaczajcie się nimi, nawet jeśli będą to audiobooki czy książki. Żegnam Was, widzę, życzę Wam miłego dnia, lecę już na swoje spotkanie. Małgosia Kurzępa, Fairhouse Investments Spa.